Kochani, złapała nas karta pamięci i troszkę prąd, natomiast Gutku siema, piąteczka, wracamy po malutkiej zamieszaniu. Jak wiecie, kochani, bawimy się chwileczkę z Fifą, bo coś tam sprawdzamy, coś tam się uczymy. Gutek próbuje coś kupić okazyjnie. No niechcący kupiliśmy kogoś tam za 150, słuchajcie, końców. Teraz mamy Suareza, ale ten Suarez jest u nas w składzie, Gutku.
No.
No to na co nam on? Jego nie kupujemy, jak jest u nas w składzie. Jak z Drogbą?
Nie da się już.
A czego się nie da? Jeszcze jest... A, bo jest koniec. Czyli patrzcie, Drogba poszedł za 950, a my chcieliśmy dać tysiaka. Bo za szybko lecisz. Elizeu, lecimy dalej. Elizeu z Benfiki, no pasowałby nam. Słuchajcie, tu jest Christiansen, lecimy dalej. Tak. Leonardo. Słuchajcie, tego nauczył nas Kuba, jak kupić i sprzedać. I wczoraj udało nam się pierwsze końsy przytulić za trenera, bo zawodnika nie sprzedałeś żadnego, Gutek, nie?
Nie, Rakiticia nie biorę.
Nie chcesz Rakiticia z Barsy?
800.
800? Ale, a była szansa, dałbyś 900 i by był nasz.
Chciałem.
Rakitic za 900, dobra kasa.
Tak?
No pewnie, widzisz, że...
O, Mascherano, patrz jaki tani.
Słuchajcie, no Mascherano 150, dawaj za Mascherano, on na obronie jest dobry.
Nie, już 600 dał.
No to dawaj 700, za Mascherano można dać, dawaj 700. A dałeś 750 od razu za Mascherano?
Ziomek dał.
A ziomek dał, czyli Mascherano, słuchajcie, może się okazać, że jest poza naszym zasięgiem. Ja wam przypominam, kochani, że po 19 sprawdzimy, czy mamy do zabrania jeszcze jedną paczkę, dlatego że z okazji urodzin, słuchajcie, FIFA rozdaje darmowe paczki. Myśmy o tym nie wiedzieli, kochani, natomiast no można było fajnie skład poukładać. Co to dzisiaj nam wpadło z tych paczek, Gutek?
Nie pamiętam.
Słuchajcie, no nie pamiętam, bo emocje są za duże. Ja też nie pamiętam, wiem, że wczoraj wpadł nam, słuchajcie, Klose. Słuchajcie.
Czekaj, tata, wyjdę na chwilę z tego.
No.
Chcę coś zrobić.
No.
Sprzedać tego gościa.
Którego chcesz sprzedać?
Tego.
Tego Knita?
No.
No to spróbuj, ale spróbuj go wystawić za 200, no ale nie wiem, czy to ktoś się zainteresuje. No dałeś 150, no to aby tylko poszedł, nie?
Okej.
Wystaw go za 250, no.
Czekaj.
Dawaj, wystaw na licytację.
Czekaj. Chcę coś...
Słuchajcie, no Gutek załapał te zabawy tutaj menadżerskie, czyli uczy się biznesu przy okazji. Widzę, że na FIFA można się nauczyć nie dość, że myślenia piłkarskiego, to jeszcze, słuchajcie, robienia interesów, czyli kupić taniej, sprzedać drożej. No, myślę, że to pozytywna, słuchajcie, wartość dodana w FIFA. W tym momencie, słuchajcie, Chiellini to my wczoraj kupiliśmy chyba, Gutek, tak?
Tak.
Czy wpadł nam z paczki? Gutek?
Jeszcze tylko 3 minuty.
Co 3 minuty? Do 19?
Tak.
Słuchajcie, po 19 zobaczymy, czy pojawi się nowa paczka, bo ponoć po 19, jak wiecie, kochani, można otworzyć kolejną paczkę.
Ja trafiłem Kislinga, a ja mam paczek i napad. Remi i Klose.
No to będziesz wymieniał, no jak kontuzja się zmęczy, co ci przeszkadza ci nadmiar napastników? Rewelacja. Super jest. Natomiast
Ale patrz, jak złoto się już
No jest bardzo dobrze, coraz lepiej jest, słuchajcie. No jeszcze SP musisz na środek pomocy kogoś znaleźć, słuchajcie.
Czy ja tutaj nie miałem przypadkiem SPDCJ?
Proszę bardzo, już się troszkę zmieni. Ale nie za tego chyba wymieniłeś.
Dlatego.
Gutku, wracaj na zakupy jeszcze, póki nie ma paczki.
Czekaj.
Wracaj szybciutko na zakupy.
Szukam tego. Dobra.
Słuchajcie, odcinek pilotażowy, pokazujemy, co się nauczyliśmy, słuchajcie.
Na co? Aha, te takie.
No na zakupy. Dawaj, piłkarze, tak. Dawaj, może coś kupimy, coś zahandlujemy. No powiem wam, niesamowita sytuacja, bo tak można poszukać trochę końców na paczki. I teraz uwaga. Ale ty weszłeś teraz, słuchaj, na Kieresia widzę, to są na trenerzy.
No, bo chcę.
Trenerów chcesz pokupować?
No.
Słuchajcie, no Kiereś z Bełchatowem, no tak różnie. Raz go chwalą, raz nie chwalą.
Mów tata, których Van
No leć dalej. No Van Gaal, no wczoraj go sprzedałeś, dzisiaj go znowu ktoś już sprzedaje. No wczoraj zarobiłeś na nim ile kasy?
1000.
1000 na nim zarobiłeś? No dawaj, kupuj go.
Tak.
To dawaj.
Nie, ja go dałem za... Tak.
Ale nie, on ma teraz 850, to go nie kupuj, co ty?
Kieres.
Wolniej, bo za ostro jedziesz. No Parandeli, leć dalej. No leć dalej. Galahan. No Galahan też robił robotę jeszcze jako piłkarz.
Nie znam.
No to uciekaj z trenerów, wracaj do zawodników. Na razie czekamy, może się coś zmieni. Proszę o piłkarzy. Za moment przypominam, kochani, sprawdzimy, czy po 19 dostaniemy kolejną paczkę od Fify. No, gdyby tak się stało, kochani, to Mistrzostwo Świata. Przypominam, że o 18:30 pijąc kawę u naszej babci, przekochanej, którą bardzo, bardzo pozdrawiamy,
Luis Gustavo, tata.
<laughs> dowiedzieliśmy się, że codziennie do 19 jedna paczka do wzięcia. Przyjechaliśmy szybko, faktycznie paczka była. Ciekawe, czy po 19 będzie kolejna. I dlatego, kochani, kamerę uruchomiliśmy w ogóle spontanicznie, totalnie. Zobaczcie, Gutek jeszcze w butach, nawet się nie rozebrał. Ja bardzo podobnie, też jeszcze, kochani, w butkach. Także no, jedziemy na ostro.
Kan.
Słuchaj, no kogo jeszcze możemy zakupić?
Kan, Lapo.
Tam był Roy Keane, a nie Kahn. To już jest taki wiekowy zawodnik, no to powiem ci, że już chyba zarobić na nim za wiele nie zarobisz.
No, King.
O, Essien jest kozak, no.
Essien. W ogóle nie ma!
900 była wywoławcza, dałbyś 1000, to by poszedł.
Nie!
Tak, znowu ta sama sytuacja. Dajesz 1000, bo nie ma bieżącej oferty, czyli nikt nie jest zainteresowany.
Ja nie chciałem.
Dajesz 1000 i kupujemy. No przed chwilą tak kupiłeś ziomka za 150.
Tata Hakan... No wiem.
Każdy, kto tu jest wystawiony, jest na sprzedaż, synuś.
Ja wiem.
No to czego nie dałeś 1000 za Essiena? Trzeba było Essiena brać, już teraz nie możesz, bo jest koniec czasu.
No ale ja nie zdążyłem, były 2 sekundy do końca.
No to rozumiem.
A czas leciał.
No to dobra, no ale lecimy dalej, nie, że się nie da.
Tata Czarhanoglu.
Słuchajcie, no Czarhanoglu byśmy mieli fajne rzuty wolne, słuchaj.
Nie da się.
Jak nie da się? No znowu mówisz to samo.
No, nie da się!
Aha, bo ty dałeś do 1000, tak?
Zawsze chcesz być najmądrzejszy. Koniec jest.
Ja nic nie chcę być najmądrzejszy, kochanie.
Koniec jest. Patrz.
No to widzę, że koniec.
Pozostałe to.
Dobra, leć dalej, no.
Michael.
De Bruyne. Nasz Ferdinand.
Mała sprzeczka szabłowa się pojawiła, kochani. Różnica zdań między moim Gutkiem a mną. No ale, kochani, świadczy to tylko o naszych silnych charakterach. Natomiast to nie jest tak, że ja chcę mieć, Gutku, cały czas rację. Natomiast nie tak dawno, przypominam ci, nie chciałeś kupić ziomka i kupiłeś za 150, bo mówiłeś, że się nie da. Biglie mamy już, nie kupuj go.
Nie?
Biglie dzisiaj dostaliśmy z paczki.
Pazior.
Tutaj mamy, kochani, a Sahina też nie był do kupienia, Sahin.
Nie, nie da się nikogo tu kupić. No, tam gdzie są X-y nie da się, tyle powiem.
Bo jest koniec już licytacji. Tu masz 46 sekund. Bony, Aurier. Tu masz Reinhardt z Leverkusen. No byłby w komplecie, słuchaj, z tym. Grałby w komplecie zrozumieliby się bardzo z Kislingiem.
Ale ja mam tam tych SPO, SP, SPD, ja mam tam złotych.
Masz ich?
Tak.
Dobra.
I Turre. Nie, i tu.
Ale próbujemy zarobić na kimś, nie?
Okazaki.
No Okazaki nie, drogi jest.
Nie, tani jest. Właśnie, nie, właśnie za tani, bo takich drogich, patrz, tutaj gdzie jest kup teraz.
Oshi. No to 1400 to jest jego jakby wartość, nie?
No to ja chcę właśnie, żeby było dużo tam.
No żeby z 5000 tam było.
O, patrz!
No zobaczymy, co Gutek ustrzeli.
Kahil. Kohila!
To dawaj Kahila, 150, niewielkie pieniądze, dawaj Kahila. Dawaj go.
Nie.
Daj 200, no.
Czekaj, zobaczę, jak będzie tam pod koniec.
Czy ktoś cię przebije, no.
No nie, ja pod koniec chcę dać.
Już ktoś przebił 200, dawaj 250.
Czekaj, ale ja chcę...
Ale to nie, bo ty dasz i potem na nowo idzie czas. To nie, że pod koniec, no pewnie.
O ja, to patrz już ile jest.
Już jest 750, widzisz? To już za dużo?
No.
Ach, ty materialisto. Higuain.
Boruj!
Boruc jest za 500. No nie wiem, bierzemy Boruca?
Nie.
Nie bierzemy Boruca. No to dobra, nie zasłużył se Boruc.
No, Mangala. O ja, 10 sekund i od razu już dają.
Stranzil. No kochani, czyli widzę, że polowanie Tyson bardzo bramkostrzelny z Szachtara.
Ale nie da się, patrz.
A Wilshere jakie pieniądze? Już też koniec?
Sirżu. Tak, aż drogi.
Strootman też koniec. O, Strootman by pasował, kochani.
Romao. Rafinha.
No Rafinha z Bayernu, jakie pieniądze za Rafinię?
500.
No to dawaj 700. My kogoś z Bayernu też mamy, nie?
Nie.
I co, na razie dałeś 500, tak?
700.
A już ktoś nas przebił, czy to ty dałeś?
Nie, ja dałem 700.
Aha, czyli czekamy, słuchajcie. 20 sekund, zobaczymy. Może Rafinha będzie nasz. Oj, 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 jak nikt go nie interesuje Rafinha, czyli to jest w tym momencie, co on tam jest? SPO, czy co on ma?
PO.
Prawa obrona.
Prawa obrona, Rafinha, prawa obrona.
Patrz, patrz, patrz.
Jest nasz. 4, 3, 2, 1. To mogłeś dać 600 chyba, stówę byś zaoszczędził. Gratulacje, Gutku, witaj serdecznie. Rafinha w składzie najlepszej reprezentacji.
Ale dałem 700 dlatego, bo myślałem, że coś jeszcze... O ja.
Nie no, stówkę przepłaciłeś, niepotrzebnie, trzeba było dać 600, masz taką nauczkę. Gutku, teraz słuchaj, wystaw kogoś na sprzedaż za normalne pieniążki, idziemy sprawdzać, czy jest paczka.
O co chodzi?
No sprzedaj teraz kogoś z naszego składu. Tylko nie możesz tych, co z paczki trafiłeś z Fify, wiesz? Ale wystaw normalną cenę, nie 2000, tylko wystaw tam lepiej jak wygrałeś, nie?
Lista celów. Sprzedam Rafinie Babuś.
Teraz co go kupiłeś? A dałeś za niego ile?
Tak.
700.
700.
No to spróbuj wystawić, kup teraz 1500.
A kup teraz.
Tak, że jak ktoś będzie chciał, to za 1500 niego kupi, a wywoławczą daj 800.
Rafinia.
Masz Rafinię?
Czekaj.
I teraz tak. Jego wartość ile była?
Czekaj, właśnie teraz zobaczę, porównaj do innych. Nie.
No załapał Gutek, słuchajcie.
O co chodzi?
No wyślij wszystkie karty do klubu, nie wiem.
Wystaw na listę.
O tu masz, wystaw na licytację, niżej. O tu, wystaw na licytację. I teraz patrz, kup teraz miał 5, to ty daj kup teraz 3, daj 3.
Za ile? 300.
3 daj, no, 3000. 3000 za Rafinię i teraz daj u góry wywoławczą 800.
Tylko stówkę zarobię.
No zobaczymy, może ktoś da 1000. O tak o, daj 900, dobra, to 200 przykujemy i ognia. I wyślij. I zobaczymy, czy pójdzie. Będziemy co jakiś czas sprawdzać. A teraz, Gutku, proszę zobaczyć, która jest godzina.
19:05.
Skąd wiesz? Gdzie widzisz ten czas? Jest na Fifie?
No.
No to idziemy zobaczyć, czy jest paczka. Uwaga!
Jest.
Jest paczka?
No.
Następna paczka?
Tak.
Nie kręć mi, Gutek.
Nie.
Mamy paczkę, zobaczcie, otwieramy kolejną paczkę. Uwaga, FIFA, welcome!